Bardzo często występują takie trzy podstawowe typy nadużyć, a więc po pierwsze to są zmowy przetargowe, po drugie konflikt interesów, no i po trzecie takie działania głównie po stronie wykonawców, które polegają na obniżonej jakości realizowanych prac lub też stosowaniu materiałów czy wyrobów budowlanych, które, które odbiegają od, od określonych norm czy standardów. Więc jeśli chodzi o, o ten pierwszy obszar zmów przetargowych, to był to dla nas no szczególnie dolegliwy problem w poprzedniej perspektywie finansowej. Przez to mieliśmy zablokowane przez komisję na wiele miesięcy możliwość rozliczania programu. Tutaj padliśmy wówczas no, trochę tak ofiarą własnego sukcesu, ponieważ no, te zmowy zostały wykryte przez polskie służby, przez polskie organy ścigania. Były to też zmowy o charakterze horyzontalnym, a więc pomiędzy poszczególnymi wykonawcami, a więc bez tutaj zaangażowania ze strony zamawiającego. Natomiast no to my, budżet państwa i zamawiający poniósł tego konsekwencje, ponieważ no nie można było tych wydatków sfinansować ze środków europejskich. To były zmowy, o których wspomniałem wcześniej, czyli te, które wystąpiły w sektorze drogowym. Zmowy też nie ominęły sektora kolejowego. Tam też mieliśmy bardzo ciekawy przypadek, gdzie w jednym przetargu, był to przetarg na budowę systemu sterowania ruchem kolejowym, w jednym przetargu mieliśmy do czynienia z dwoma niezależnymi zupełnie od siebie zmowami przetargowymi, w wyniku których prezes Urzędu Ochrony Konkurencji wydał decyzje nakładające na wszystkie zmawiające się, akurat w tym przetargu były to czterech, czterech, czterech przedsiębiorców, kary, które wyniosły no prawie dziesięć milionów złotych. W obecnej perspektywie, zwłaszcza w mniejszych projektach, mamy też dużą liczbę postępowań karnych, które dotyczą właśnie zmów, głównie zmów pionowych. Natomiast też często stykamy się, i to jest chyba największy dla nas problem, z takimi symptomami wystąpienia zmowy. To znaczy mam tutaj na myśli głównie kwestię wycofywania ofert przez zwycięskiego wykonawcę. Ma to miejsce zwykle poprzez to, że wykonawca albo nie przedłuża terminu związania ofertą, albo też oświadcza, że tak zwany podmiot trzeci no nie jest już skłonny użyczyć swoich zasobów. No i w, w takich przypadkach zupełnie legalnie wykonawca może uchylić się od obowiązku realizacji zamówienia. No a konsekwencją tego jest to, że zamawiający musi wybrać ofertę, która zwykle jest dużo droższa, no, lub też musi rozpisać na nowo przetarg, jeżeli kolejna oferta przekracza budżet, który miał przeznaczony na sfinansowanie tego zamówienia. Więc to jest, jest to naprawdę no, bardzo dla nas duży problem. Te, te zmowy są zwykle no, dosyć wyrafinowane i trudno znaleźć dowody na ich rzeczywiste zaistnienie. No tutaj pewną jaskółką i nadzieją może być właśnie wprowadzony niedawno przez Urząd Ochrony Konkurencji mechanizm służący właśnie sygnalizowaniu nieprawidłowości.